Już 17 maja w Toruniu na gali XCAGE 5 twoja kolejna walka, walka wieczoru. Przeciwnikiem w tej walce będzie twój były kolega klubowy Michał Gutowski, który po odejściu z klubu Berserkers Team otworzył w Szczecinie swój własny klub i dalej z powodzeniem kontynuuje karierę zawodnika MMA. Czy mógłbyś się odnieść do tej walki? Chodzi nam głównie o to, czy będziesz podchodził do niej tak jak do każdej innej walki, czy będzie to dla ciebie już tym razem sprawa bardziej osobista?
Oczywiście podejdę do tej walki tak jak do każdej, czyli w profesjonalny sposób. Przygotuję się bardzo dobrze, będę w dobrej formie fizycznej, jak i psychicznej. A o aspekcie bardziej osobistym, to myślę, że będziecie mogli zobaczyć to na ringu. Mamy mały zatarg między sobą, mimo że tam właśnie go wyjaśnimy.